Dzień dobry, witajcie. Aktualizacja 14.8 zbliża się do serwerów World of Warships Dekada na morzu, czyli 10 lat World of Warships, 10. urodziny i cała masa nagród i żetonów do wyfarmienia, misji do zrobienia i całej masy tej aktywności, która jeszcze na nas czeka. Poza wbijaniem żetonów na wielką wyprawę, cała masa innych nagród, zbierania na Johnny'ego, czy odbieranie po prostu zwykłych kontenerów. Omówienie jak zawsze aktualizacji z lekko szyderczym komentarzem, choć tym razem myślę, że będzie trochę bardziej na poważnie, bo tych nagród jest naprawdę całkiem sporo. Sama ta lista tutaj, co widzicie, za samo zalogowanie się gwarantowany otrzymanie okrętu szóstego tieru z kontenera szóstotierowego. Jeżeli macie wszystkie, no to myślę, że się domyślacie, co będzie rekompensatą, bo jest to zwykły kontener, nie elitarny. Jeżeli ma dopisany elitarny, znaczy, że rekompensatą są dublony. Jeżeli nie, to znaczy, że kredyty. Kontener okręt premium siódmego tieru w ramach nagrody końcowej pierwszej linii postępu przepustki wydarzenia. Tak, w darmowej przepustce jest jeszcze do tego kontener siódmego tieru. Także trochę tych premek do wyfarmienia jest. To samo zalogowanie, szóstka za zrobienie pierwszej linii postępu, siódemka w ramach prezentu dla wszystkich, którym styknęło już 5 lat na morzach World of Warships od czasu ich pierwszej bitwy, ci, którzy stoczyli łącznie co najmniej minimum 25 bitew, elitarny kontener okręt premium ósmego tieru, a tych, którym stuknęło 10 lat, elitarny kontener okrętu specjalny dziesiątka. Tak, ósemka i dziesiątka do zgarnięcia dla tych, którzy już trochę latek w WoWsie pograli, no i wytrzymali do tej pory. Do tego oczywiście nowy krążownik, do 130 superkontenerów, no i jeszcze cała masa pomniejszych kontenerów do zebrania za żetony jubileuszowe, do tego tam jeszcze, dobrze pamiętam, jeszcze jakieś buściki, nie buściki będą. No i w ramach specjalnego podziękowania dla naszych testerów wersji alfa i beta, graczy, którzy byli z nami od samego początku, przygotowaliśmy dodatkowe nagrody, które będzie można odebrać aż do końca roku. Tak, dla alfa testerów jest to 90% zniżki, w zasadzie są to dwa kupony, jeden stalowy, drugi węglowy na okręty, który daje 90% zniżki, a drugi dla beta testerów, który daje 50% zniżki na kupony też stalowy i węglowy po jednym. Alfa testerzy 90%, gruba zniżka i beta testerzy 50%, też całkiem spora zniżka. Ja się załapałem niestety na beta, na alfa to za późno się o WoWsie dowiedziałem, jak już się dowiedziałem o WoWsie, to beta wystartowała zamknięta, no i niestety na alfę się nie załapałem. Ale trudno. W każdym razie można je odebrać aż do końca roku, co jest bardzo ważną informacją, czyli nie musicie ich wydawać od razu, bo wiadomo, już tam się zaczęły pojawiać komentarze w stylu co przecież alfa i beta testerzy, co grają od początku, to mają już wszystkie okręty, ale to kupony można odebrać do końca roku, a kto wie, może coś w międzyczasie pojawi się za stal albo węgiel, kto wie, kto wie. Kalendarz codziennych logowań, czyli super kontenery, węgiel, kredyty, wolne pedeki, konta premium, no i maksymalnie 2000 żetonów jubileuszowych do wykorzystania zbrojowni w stacji rocznica, czyli nawet jeżeli ktoś zaczął niedawno swoją przygodę z WoWsem i żetonów nie ma zbyt wiele do wyfarmienia zakrętów, to zawsze to 2000 za samo codzienne logowanie będzie do wydania zbrojowni. No i te premie za skuteczność bojową, czyli coś aka śnieżynki, tylko urodzinowe, czyli zrzucanie premii bazowe wymagane do 7 premii, jeżeli mamy 600 plus okrętów, czyli znowu musimy bijać po te 1000 bazowego, pasek napełniać.
No i jeżeli chodzi o okolicznościowe nagrody za superokręty jest stal, za resztę okrętów są żetony jubileuszowe za dziesiątki 125, za dziewiątki setka, za ósemki 75, 50 za siódemki, szóstki 35 i 25 za piąty tier. No i oto przykładowe atrakcje, czyli nowy krążownik, efekty zniszczenia jest w porządku, czyli this is fine, do 130 kontenerów i kontenery kolekcji do zgarnięcia i ta cała masa tamtego w zbrojowni, co jeszcze będzie czekać. Port dock dekady, czyli interaktywny port, w którym będziemy mogli sobie poklikać na to, jak w międzyczasie WoWsik się zmieniał, ewoluował, wszystkie te, no między innymi eskorta sterowców, widzimy Piniata, sci-fi, tu możemy United, czyli orły kontra szarki, no jest tu tego, będzie tego do poklikania, więc porcik będzie bardzo interaktywny, do tego nawigator aktualizacji i wasza historia służby, gdzie będzie można sobie przejrzeć, będzie można sobie zobaczyć nasze między innymi sumę stoczonych bitew, czas spędzony w grze, najczęściej używane okręty, całkowitą skuteczność bojową i oczywiście będzie można to jeszcze w linku udostępnić. Najbardziej, szczerze powiedziawszy, interesuje mnie czas spędzony w grze, bo są niby strony, które tam próbują to wliczać, ale one to wyliczają tak uśredniowienie z bitwy, nie na zasadzie faktycznego czasu. To ciekaw jestem, ile wyjdzie. Myślę, że ta cyfra może co po niektórych przerazić. Honorowa służba, wasza pierwsza bitwa. Dobra, to nie będę tego czytał. Ogólnie chodzi o to, że będą nagrody, czyli to, co już wspominałem wcześniej, czyli elitarny kontener 8 tieru, elitarny kontener 10 tieru, w zależności od tego, ile lat spędziliście w World of Warships, więc no, powtórka tego, co było wyżej. Rocznica Wielka Wyprawa, czyli Wielka Wyprawa dalej trwa, dalej zbieramy żetony, dalej zbieramy te tokeniki na Johnny'ego, czyli to, co już, już, już leci, dalej jest, więc jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął, to myślę, że dobry pomysł się tym zainteresować. Nowe niemieckie krążowniki, wczesny dostęp, czyli niemieckie krążowniki z manualną kontrolą baterii głównej. Oczywiście materiał się o nich pojawi, jak tylko wejdzie aktualizacja, która je naprawi. I jeszcze tam będą małe zmiany w parametrach, jak dobrze pamiętam, więc czekam, aż to wejdzie i będą one dostępne wtedy normalnie, to wtedy sobie wpakuję się na prasówkę, zagram coś i zrobię materiał, jak tam wrażenie z dziesiątki i tak dalej, bo materiał z której linii wybrać, no to pojawi się oczywiście, jak już linia całkowicie wejdzie do gry. No i cóż, no doczekaliśmy się manualnej dodatkowej, to niech to sprawdźmy to, jak to działa. Dostęp do zestawów z nowymi niemieckimi krążownikami zostanie odblokowany w drugim tygodniu aktualizacji 14.8, jednak część poświęconej aktywności będzie dostępna już od początku aktualizacji. O tym, jak zdobyć, jak grać nowymi, bla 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 bla, oczywiście w osobnym artykule. Przepustka wydarzenia 10. rocznica. W podstawowej przepustce mamy kontener okręt premium 7 tieru, do tego mamy niebieski wybuch, nowa animacja zniszczenia przeciwnika, do tego oczywiście kapitan i tak dalej, tak tego jeszcze też flaga dekada na morzu do zgarnięcia z przepustki. Jeżeli chodzi o wersję premium, klasycznie 2,5 tysiąca dublonów, gdzie mamy do zgarnięcia stałe kamuflaże, nowiusieńki krążownik, który jest oparty na Ferruccio i nowy efekt zniszczenia jest w porządku. This is fine, czyli to jest to. To jest świetnie, świetne to jest. This is fine. This is fine. Tutaj pozdrowienia dla tych, co wiedzą, o co chodzi, czyli mem zrobiony jako efekt zniszczenia. Fajnie, że ktoś po tym pomyślał. A jeżeli chodzi o Optio, no to jest to Ferruccio. Jeżeli ktoś nie zna Ferruccio, to Ferruccio szału nie robi, ale jednak jest to siódemka w przepustce za 2,5 tysiąca dublonów, więc jak za 2,5 tysiąca siódmotierowy krążownik, spoko. Ferruccio da się pograć, ale trzeba uważać, trzeba uważać, tak, zdecydowanie nie jest to najprzyjemniejszy krążownik siódmego tieru, ale coś tam nie pograć można. Codzienne i tygodniowe misje, czyli to zbieranie punktów przepustki i tak dalej, i tak dalej. Uderzenie z przeszłości, czyli cofamy się trochę w czasie i będzie to tryb tymczasowy, który będzie ograniczał jakby ilość okrętów dostępnych w tym trybie, będzie zależna od tego, jak bardzo w czasie się cofniemy, czyli na przykład jak będzie pierwszy w 2015, to będziemy mogli w tym trybie grać tylko okrętami, które były w tym czasie dostępne. Nie tak jak w sobie na przykład ktoś teraz sobie wybada Borousa, to w nim nie będzie mógł grać, czyli Bertadem i tak dalej. Będzie można grać tylko okrętami, które były dostępne w 2015 roku, czyli takie cofnięcie. No i to, co jeszcze bardziej cieszy, jest to tryb bez lotni i podwodniaków, więc tak, gramy tylko pancerniki, krążki, niszczyciele. Cofamy się aż tak w czasie, że bez lotni i bez podwodniaków, hehe. I tam widziałem, że już co po niektórzy bardzo sobie ostrzą ząbki na ten tryb, bo będzie można sobie spokojnie pograć i poekspić i tak dalej. Bitwy asymetryczne, powrót asymetryków i to tym razem na długo, bo do aż aktualizacji 15.2. Do tego będą one podobno trochę trudniejsze, zwłaszcza na superkontenerach, jak będziemy grali, to mają one tamte te bociki mają być całkiem trudne. Zobaczymy, bo te wchodzą do bitwy kombinacją okrętów o dwa poziomy niżej od okrętów w drużynie graczy i bez okrętów podwodnych. No i cóż, no asymetryki, więc będzie trochę łatwiej robić misje. I mnie się osobiście już asymetryki mocno przejadły, ale wiem, że są osoby, które uwielbiają asymetryki. Plus do tego poszerzyliśmy również znacząco bardzo znacząco pulę dostępnych map, bo mapy teraz trochę tego jest na asymetrykach, więc fajnie też, że poszerzyli pulę map, bo to też już było takie trochę cały czas te same mapy, te same mapy, a teraz będzie tego trochę więcej. W imię jutra wciąż trwa, czyli dla tych, którzy jeszcze nie grali operacji, nie chcą zdobyć San Diego, albo dopiero teraz wracają na czas urodzin, to jeszcze mają 2 tygodnie od wejścia aktualizacji na zrobienie tych gwiazdek z operacji, zdobycie San Diego, lub ewentualnie, jeżeli macie już San Diego, to oczywiście rekompensaty w dublonach i jest tej rekompensaty 11 tysięcy dublonów, więc wydaje mi się, że warto trochę się pomęczyć. Więc jeżeli jeszcze nie robiliście, to jeszcze macie 2 tygodnie, albo jeżeli wam trochę brakuje, no to jeszcze 2 tygodnie. Tak jak na przykład mi osobiście jeszcze jeden rozdział został do wbicia gwiazdek, no to gdzieś tam sobie to powoli plumkam, jeszcze na to chwila czasu jest. Przeprojektowanie uszkodzeń modułów, nie będę tej całej ściany czytał, po prostu wam to skrócę. Ogólnie chodzi o to, że teraz nie będzie można modułów wyłączyć całkowicie, czyli nie będzie można zniszczyć wieży, nie będzie można zniszczyć wyrzutni torped będzie ona uszkodzona, czyli będzie działać normalnie, ale będzie tam niby uszkodzona i będzie miała uszkodzenie krytyczne, które jakby ją tymczasowo wyłączy. I to też nie na zasadzie tak jak teraz było, gdy uszkodzili nam na przykład wyrzutnię torped, była ona krytycznie uszkodzona, no to ona się resetowała przeładowanie. Teraz nie będzie się resetować, będzie ona po prostu na czas naprawy wstrzymane. Czyli no, jak tam ktoś wywali wyrzutnię torped, która się ładuje 2 minuty, to nie tak, że będziemy już mieli na przykład 2 sekundy brakowało do naładowania jej, coś tam zepsuje i znowu 2 minuty ładowania, tylko po prostu ona się zatrzyma i po naprawieniu te 2 sekundy dalej się doładują. To samo tyczy oczywiście artylerii głównej i tak dalej, i tak dalej. No i do tej pory było tak, że moduły miały losową ilość HP z pewnej puli, to teraz wszystkie moduły będą miały swoją stałą ilość HP-ków, więc ogólnie będzie łatwiej je krytycznie uszkadzać, jak będziemy wiedzieli, że i tyle, i tyle, i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście nie da się całkowicie uszkodzić wieży, czyli nie będzie już Jean Bartów pływających bez wież, czy Desów, czy innych Stalingradów, których gdzieś tam uszkodzono wieże i nie wiedziały, co dalej ze sobą zrobić. Nie będzie już DDK, któremu uszkodzono całkowicie torpedy, one po prostu zostaną uszkodzone krytycznie, ale po jakimś czasie się naprawią, więc no i te pierwsze uszkodzenie będzie można naprawić grupą oczywiście tej naprawczo-ratunkowej, więc a status krytyczny nie może zostać ręcznie naprawiony, trzeba będzie po prostu ten czas naprawy przeczekać, aż on się skończy i moduły wrócą do poprzedniej kondycji. Okręty podwodne w operacjach. No tutaj tak w skrócie, to będzie można okrętami pograć w operacjach, jak sama <laughs> nazwa mówi. Do tego jednostki te będą szybsze i bardziej manewrowe, żeby na operacjach zdążyć coś zrobić. Będą miały opcję wezwania bombowców patrolowych, by móc uszkadzać konstrukcję. No i tak zwany shotgunning torpedami będzie tam włączony, czyli będzie można podpłynąć, walnąć z 3 km i mniej torpedy i się skitrać z powrotem pod wodę. Więc tu shotgunning będzie włączony na operacjach. W sumie nie chcę, podwodniaki karają te boty na operacjach. Stocznia wciąż trwa, czyli Lafej dalej w stoczni, czyli dalej nabijamy misję, dalej ciśniemy do amerykańskiego DDczka 10 tieru. Rotacja okrętów, ciąg dalszy, czyli coś tam usuwamy, coś tam dodajemy. W sumie to całkiem sporo. Dodamy te 4 okręty, które nie były wcześniej dostępne na liście, czyli na przykład Navarin się pojawi, Picard, Minegumo, Jupiter. Swoją drogą Picard ostatnio dostał fajnego buffa i możliwe, że gdzieś tam już po tych materiałach urodzinowo-wowsowych postaram się coś nagrać o Picardzie, bo gra się nim teraz całkiem, całkiem przyjemne. Kolejna przystań życzeń, tym razem na 10. urodziny. Ogólnie uważam, że przystań życzeń to nie jest to najlepszy sposób na zdobywanie okrętów, nie oszukujmy się, ale no, dają masę dublonów, to jakoś muszą to teraz wyciągnąć. Między innymi będzie Yamato Kai do zdobycia, czyli to samo co Yamato, tylko że inaczej pomalowany, no i oczywiście ze statusem okrętu specjalnego, czyli mamy już trzecie Yamato, mamy zwykłe, mamy ARP Yamato i do tego oczywiście teraz Yamato Kai, już pomijając fakt, że typu Yamato mamy tam trochę więcej, mamy radziecki krążownik Sybir, którego recenzja niedługo pojawi się na kanale.
Efekt zniszczeń przeciwnika niebieski wybuch i tam cała masa jeszcze innych bajerów, szmerów. I za zdobycie Yamato Kai będzie też kolekcja, w której będzie dowódca, flaga oraz osiągnięciem niezachwiane oddanie. Sibir będzie również dostępny do bezpośredniego zakupu w zbrojowni i sklepie premium. Zmiany w rzadkości, czyli lekkie zmiany w cenach, pospolite premie zmniejsza się cena z 12 na 10 dublonów, a nie pospolite z 24 na 25. No i do tego oczywiście cena w węglu, bo ogólnie najnowsza aktualizacja wprowadzi również premie ekonomiczne do systemu rzadkości zawartości. Premie najniższego poziomu zostały zakwalifikowane jako pospolite, a wyższe poziomy już jako kolejno niepospolite, rzadkie i na końcu epickie, czyli czerwone to epickie. Lecimy dalej, zmiany w stacji rekrutacyjnej, ogólnie taki mały resecik, nowe misje, między innymi głównie chodzi o to, że jeżeli mamy jakichś nieaktywnych rekrutów, to po 90 dniach zostaną oni odłączeni od naszej stacji rekrutacyjnej, no i będą sobie mogli ewentualnie na nowo gdzieś tam dołączyć, więc jest to w sumie spoko, bo jak już się zapisaliśmy do kogoś raz do stacji rekrutacyjnej, to w tej stacji rekrutacyjnej byliśmy cały czas, a teraz już po tej aktywności, w zasadzie braku aktywności, zostaniemy od niej odłączeni i będzie można sobie gdzieś tam dołączyć na nowo. Zresetowane i odświeżone nagrody początkowe. Resetujemy 4 nagrody gwarantowane powiązane z kluczowymi działaniami stacji rekrutacyjnej. Jeżeli wszystkie te 4 już gdzieś tam zrobiliście, to one zostaną zresetowane i będzie można je odebrać jeszcze raz. Czyli za pierwsze logowanie do stacji, pierwsze podzielenie się linkiem, 3 podzielenia się linkiem, no i pierwszy rekrut, gdzieś tam nagrody będą. No i więcej szczegółów podamy w osobnym artykule oczywiście, bo czemuż by nie. Bitwy klanowe sezon 31, czyli znowu dziesiątki, 7 na 7. Ogólne ograniczenia to pancerniki, niszczyciele i krążowniki, no i nie więcej niż jeden pancernik na drużynę. Kolejne dziesiątki, no i cała masa tych dodatkowych ograniczeń, jeżeli chodzi o klanówki. Potrwają od 10 września do 27 października. Bitwy rankingowe, brązowa liga to 7 na 7, siódemki i ósemki, srebrna liga 6 na 6, dziewiątki, dziesiątki, złota liga też dziewiątki i dziesiątki, 6 na 6. Tylko w sumie, a widzę, że po prostu kolejnością ktoś się pobawił. Podwodniaki i lotniskowce dopuszczone na rankingówkach. No i oczywiście potyczki. Pierwsze potyczki to 3 na 3 dziesiątki, drugie potyczki to 2 na 2 dziewiątki, no i 4 na 4 ósemki, potyczka numer 3. Dodatki, zmiany zawartości, stałe kamuflaże ze stali dla okrętów 9 i superokrętów, czyli poza dyszkami będzie można też stalowe kamo zakładać na dziewiątki i superokręty, flaga ciasteczko księżycowe, naszywka, znowu flaga, zmienia nazwę kontenera, prezent na 9. rocznicę, prezent na 10. rocznicę, no bo mamy w końcu 10. rocznicę, jakby nie patrzeć. Błyskawica 55 wpływa do testów, nowy krążownik panamerykański wpływa do testów, ze startem aktualizacji 14.8 kontenery 3 Królestwa zostaną otwarte automatycznie dla wszystkich graczy, którzy je mają, bo będzie tam zmiana. Kontenery stacji rekrutacyjnej i tak dalej też będzie zmiana. No i oczywiście naprawiliśmy problem z mechaniką codziennych kontenerów. Wybrany rodzaj codziennego kontenera będzie teraz zapisywany nawet po zamknięciu klienta gry. Wreszcie. No i oczywiście pozostałe zmiany małe. Naprawiono problem z trasą San Diego w operacji Ofensywa na Pacyfiku. Mi się osobiście nie trafiło ani razu, żeby on gdzieś tam wędrował, ale wiem, że gdzieś tam się zdarzało. Asysta celowania przy ręcznym sterowaniu działami baterii głównej działa teraz tak samo jak w przypadku dział głównych. To jest właśnie ten błąd, który dotyczy niemieckich krążowników i został na szczęście naprawiony i będzie można teraz normalnie sobie nimi plumkać. No i tak oto się prezentują 10. urodziny World of Warships. Masa prezentów, zrzucanie żetonów, klanówki, rankingówki, potyczki, asymetryki, nowy tymczasowy tryb dostępny, niemieckie krążowniki, wielka wyprawa i tak dalej, i tak dalej. Ja jak zawsze dziękuję pięknie za uwagę, życzę wam powodzenia w otwieraniu superkontenerów, no i miłej zabawy przy zrzucaniu żetonów, no i przede wszystkim otwieraniu kontenerów z okrętami premium. Niech wam leci to, co tam chcieliście, to na czym wam zależało. Trzymajcie się, hejo, pa pa.